Jestem Bulbo Bagniś, skromny hobbit podróżnik. To mój druh Bobromir, słynny siekacz, który prowadzi nieustającą walkę bobra ze złem. Ten pan to Mimli, znany stąd, e, stąd, że roztacza wokół siebie szczególną e, aurę. Poznajcie mężnego Lovelasa. Każda wiewióra chciałaby go za męża.
Szukamy czarodzieja Barandalfa Białego.
My też. Może uformujmy drużynę. Ruszajmy! Musimy dotrzeć do brzegu rzeki Mandoliny.
Drużyna wkroczyła do jakże malowniczej doliny rzeki Mandoliny.
Ojej, widzę orki! No dobrze. I co dalej?
Dalej droga prowadziła dla odmiany przez las.
Dla odmiany musimy dotrzeć do skraju lasu.
Przesławna kopalnia Maria?
Wspaniały pas, Lovelasie.
To szal, nie pas!
No nareszcie.
O, to chyba tu.
Albo mi się wydaje, albo nasza drużyna zatoczyła pierścień.
A mnie się zdaje, że poszliśmy tam i z powrotem.
Zaraz, zaraz, a co ja tu mam w kieszeni?
Uwaga, słyszę, że ktoś się zbliża.
Barandalfie, czy mógłbyś nam w czymś pomóc?
Czy mógłbym pomóc? Tak, chyba rzeczywiście mógłbym pomóc.